Prawdopodobnie zatytułowałem ten film Najlepszy tani robot. Już na samym wstępie powiem, że tak, to jest prawda, jednak bardziej szczegółowo przejdę do tego w podsumowaniu. W ostatnim już filmie y, krótko powiedziałem, że często jest taka sytuacja, że ktoś chce kupić robota i nie jest do końca przekonany, więc też nie chce wydawać na niego zbyt dużej sumy pieniędzy. Jest to oczywiście jak najbardziej zrozumiałe, jednak uważam, że to jest takie urządzenie, na którym żeby się nie zawieść, trzeba wydać taką jakąś minimalną określoną kwotę i później też przejdę do tego, ile to jest, bo można kupić robot taki za na przykład trzysta złotych, jednak prawdopodobnie mało kto będzie z niego zadowolony tak realnie w dłuższej perspektywie, bo takie tanie propozycje to są zwykle roboty, które czasami nawet nie mają szczotki, to znaczy rolki głównej, więc zbierają śmieci w tak powiedzmy umowny sposób, bardziej wciągają taki lekki kurz, bo okruchów z chleba na przykład już nie zbiorą. Dodatkowo te tańsze roboty, te bardzo tańsze, zwykle też nie mają albo żadnej, albo mają bardzo ograniczoną nawigację, to znaczy dobrze jeśli mają kamerę, ale są też takie, które nawet kamery do nawigacji nie mają, nie wspominając już o laserze LIDAR. Taki robot po prostu jeździ chaotycznie po mieszkaniu, odbija się od ściany do ściany. Jeden fragment pokoju wtedy może odkurzyć trzy razy, a drugą część w ogóle nie odkurzy. Jak już jesteśmy przy jeździe, to wydaje mi się, że można przejść do omówienia faktycznego. Dreame D dziesięć S to jest robot, o którym jakby ktoś się jeszcze nie domyślił i nie przeczytał, dzisiaj o nim mówię. To jest robot, który na swoją premierę kosztował, z tego co kojarzę, około tysiąc pięćset złotych. I wtedy za takie pieniądze to był jak najbardziej dobry robot. Wtedy to były czasy, kiedy to był wręcz tani robot. Ale teraz po już chyba dwóch czy trzech latach od premiery on potaniał i da się go kupić za dużo mniej. Za ile to też przejdę do tego później. Dobra, bo już długi się dosyć ten wstęp zrobił, więc przejdźmy do konkretów. Jazda. Tak jak wcześniej wspomniałem, tanie roboty zwykle mają problemy z jazdą, to znaczy sposób ich nawigacji jest y, dosyć przeciętny, bym powiedział. Tutaj tego problemu nie ma. Robot y, posiada laser LIDAR, czyli jak dla mnie najlepszą nawigację, bo robot mierzy sobie po prostu laserowo odległość od wszystkich przeszkód, od ścian. Pozycjonuje się dzięki temu na mapie bardzo dobrze. Nie obija się też o przeszkody tak bardzo chaotycznie. Co prawda ten konkretny dzisiaj, o którym mówię, to nie jest taki robot, który, jak też, jak też na przykład wyższe modele Dreame, który jeździ tak praktycznie bezdotykowo, czyli że nie odbija się. No nie, ten rzeczywiście odbija się o przeszkody, ale to nie jest takie obijanie tych przeszkód, tylko to jest tak jakby powiedzmy hmm, kontrolowanie zderzakiem tego, czy na pewno ta przeszkoda tak jest. Tak bym to jak najbardziej logicznie i zrozumiale opisał. Ale ogólnie no to robot jeździ, powiedziałbym, klasycznie, bo najpierw objeżdża pomieszczenie, czy też całe mieszkanie po krawędzi, żeby wymieść po prostu boczną szczotką wszystkie brudy. No a później po wężyku przejeżdża pokój w środku. Można mu też ustawić przejazd dwu- albo trzykrotny i wtedy, co też istotne, nie wykonuje za drugim czy za trzecim razem y, przejazdu po krawędzi, powtarza tylko ten wężyk. Robot, tak jak też y, ten, o którym mówiłem ostatnio, Dreame D dziesięć plus, zresztą to są praktycznie bliźniacze roboty, tyle tylko, że tamten jest trochę droższy i ma stację autoopróżniającą. Co do różnic, to jeszcze ma też y, inaczej są trochę zbudowane pod względem szczotki y, rolki głównej. dziesięć S tutaj na plus, ponieważ ma rolkę w stu procentach silikonową, więc nie nawijają się na nią żadne włosy. Ale tak jak ten robot ostatnio, on posiada tylko ten laser lidar do nawigacji, jeden jedyny górny i uważam, że jak na to, że ma tylko ten, jeździ naprawdę bardzo dobrze, dosyć precyzyjnie, nie gubi się praktycznie nigdy w mieszkaniu, zawsze się odnajdzie. Zanim rozpocznie sprzątanie, nawet jeśli go przeniosę na drugi koniec mieszkania, to y, przejedzie kawałek, żeby się zlokalizować, żeby po prostu nie odkurzać na ślepo, po prostu zawsze wie, gdzie jest. W kwestii budowy, no to powiedziałbym, że jest klasyczna, no bo tak jak już wcześniej wspomniałem, jest ta rolka główna, która jest w stu procentach silikonowa, co jest już powoli tak naprawdę standardem. Uważam, że też to jest jedna z najlepszych opcji na tą szczotkę główną, czyli po prostu sto procent silikon. Szczotka boczna jest, powiedziałbym, klasyczna, do niej też nie mam żadnych zastrzeżeń. Tutaj koła też są standardowe, chociaż y, podobnie tak jak y, D dziesięć plus, ten robot y, tak naprawdę no, nie ma problemu z podjeżdżaniem pod jakieś progi czy przeszkody. Powiedziałbym, że to jest taki trochę jakby czołg, terenówka, bo rzeczywiście nigdy chyba nigdzie mi się nie zawiesił na żadnym takim typowym jakimś progu. Jak już tak porównuję bezpośrednio do D dziesięć plus, no rzeczywiście jest co tu porównywać, bo tak jak tutaj y, też pewnie pokażę na nagraniu, to są roboty, które praktycznie tak samo wyglądają i można się naprawdę pomylić, y, patrząc szczególnie od góry, który jest który. O, ale rymy. A w kwestii porównania to, to, co, to o czym chciałem powiedzieć, to moc ssąca po prostu, moc, z którą robot zasysa powietrze. D dziesięć S tutaj mają większą, bo jest ona, z tego co kojarzę, na poziomie pięciu tysięcy paskali, maksymalnie, szczytowo oczywiście w najwyższym poziomie w turbo, a D dziesięć plus to jest cztery tysiące i podejrzewam, że generalnie no to są roboty praktycznie tak samo zbudowane, ale podejrzewam, że wynika to z konstrukcji właśnie tej szczotki, że ta rolka silikonowa po prostu wytwarza większe ciśnienie, podciśnienie tam i po prostu no Jakby siłą rzeczy fizycznie mocniej wciąga kurz. I teraz pojemnik. Tutaj pojemnik na kurz ma powiedzmy większą rolę, większe znaczenie niż w przypadku D dziesięć plus, bo no tam mamy stację opróżniającą i tak naprawdę ja, tak jak nie wiem czy ostatnio powiedziałem, ale no używam tego robota D dziesięć plus od ponad, od niecałego roku i chyba nigdy <laughs> jeszcze nie zdarzyło mi się opróżniać ręcznie tego małego pojemnika wbudowanego w robocie. No po prostu ma tą stację, wjeżdża tam, wysypuje śmieci do dużego worka i tyle. Tutaj tego nie ma, nie ma tej stacji, więc trzeba opróżniać go ręcznie, co no w moim przypadku, przy mojej ilości zabrudzeń w mieszkaniu, no to jest, musiałbym to robić codziennie, co dwa dni maksymalnie, ale zdaję sobie sprawę, że z tego, że w niektórych przypadkach, w większości właściwie przypadków, to jest tak naprawdę raz na kilka dni, może raz w tygodniu, ale to na pewno co na plus w tym pojemniku, że jest zbudowany tak, że łatwo z niego wysypać śmieci, to znaczy no nic tam nie zostaje. Do tego ma też taką klapkę buforową, można powiedzieć, to znaczy, żeby ograniczyć jak najbardziej wysypywanie się śmieci z pojemnika, takie niechciane przy opróżnianiu go. Jest klasycznie filtr HEPA. W aplikacji jest dość sporo funkcji, co prawda mniej niż przy ostatnim robocie, no bo tam były też opcje dotyczące stacji opróżniającej. Tutaj jest też tryb nie przeszkadzać i tutaj on działa w taki sposób, podobnie tak jak też przy D dziesięć plus, tylko że tam no nie gra roli, no tutaj nie ma w ogóle mowy o tej stacji, no bo jej po prostu nie ma, więc ona nie jest uwzględniana w tych różnych opcjach, na przykład w trybie nie przeszkadzać. Tutaj po prostu robot nie wyjedzie, jeśli yy, to jest może niezrozumiałe dla kogoś, ale jeśli włączę robota o powiedzmy godzinie dziewiętnastej i on jeździ i się rozładuje i wróci się ładować i zanim się naładuje, będzie już godzina powiedzmy dwudziesta, a ja od dwudziestej mam tryb nie przeszkadzać, to normalnie gdyby nie było tego trybu nie przeszkadzać, robot by wyjechał kontynuować sprzątanie. Ale jeśli jest ten tryb, on po prostu tego nie zrobi, żeby no nie hałasować w tych godzinach, żeby no tak jak ten tryb się nazywa, nie przeszkadzać. Opcja zablokowania przycisków, żeby po prostu nie dało się włączyć robota z przycisku, można wtedy zrobić to tylko z aplikacji. Jedyne co z przycisku wtedy można zrobić, to go zatrzymać w przypadku takiej sytuacji powiedzmy no awaryjnej. No to, to dobrze, że to tak działa. Są oczywiście takie powiedzmy już standardowe rzeczy jak strefy zakazane, strefy bez mycia, czy wirtualne ściany na przykład. Można dzielić odkurzanie na mapie na konkretne pomieszczenia, pokoje, strefy. Można też, tak jak w przypadku D dziesięć plus i wydaje mi się, że wszystkich robotów już Dreame, definiować, w jakim pomieszczeniu ma być jaka moc, ilość przejazdów, ilość wody dozowanej na ścierkę. I właśnie, jak już jestem tak przy tej ścierce, no to wypadałoby powiedzieć, że właściwie pominę tą funkcję mycia, bo tak jak ostatnio, no ona jest, Ale to jest jako taki bardziej dodatek, no nie traktowałbym tego jako takie typowo mycie, to jest po prostu przecieranie podłogi z takiego pyłu, resztki kurzu, no takie odświeżanie po prostu. I robot, tak jak też wydaje mi się, już wszystkie Dreame, znowu się powtórzę, ma opcję szybkiego mapowania, co jest uważam super, wystarczy włączyć robota, to też tutaj akurat myślę, że pokażę na nagraniu. Wystarczy włączyć robota na pięć do dziesięciu minut, on porozgląda się po mieszkaniu, stworzy taką powiedzmy wstępną mapę, na której można już podzielić pokoje, nazwać je, nanieść strefy zakazane, jakieś wirtualne ściany. Więc takim moim właściwie chyba jedynym zastrzeżeniem jest to mycie, chociaż no tak jak też ostatnio powiedziałem, nie traktowałbym tego jako wadę, no bo to jest po prostu tak zaprojektowana funkcja, no tutaj nie ma co oczekiwać jakichś kosmicznych rezultatów. A w kwestii samego odkurzania, no to powiedziałbym, że jest jakby topowo. To znaczy, porównując do takich najdroższych konstrukcji robotów, no to można powiedzieć, że tutaj były, mogły być dwie rolki, że szczotka boczna mogłaby być inaczej zbudowana, ale uważam, że to jest już takie mówienie na wyrost, tym bardziej w takim urządzeniu, w takiej cenie, z takimi opcjami. Tak ogólnie to myślę, że ten robot tak naprawdę no nie ma żadnych wad, bo można się przyczepić do takich poszczególnych jakichś aspektów, elementów, niuansów, no ale to będzie takie tak naprawdę na siłę. To teraz w kwestii zalet myślę, że jest ich sporo, szczególnie biorąc pod uwagę cenę, o której powiem później, ale przede wszystkim no to budowa rolki głównej, sposób nawigacji i jazdy, takie ogólne sprzątanie i po prostu to, że jak ten robot jest wykonany, no uważam, że on jest bardzo dobrej jakości, tak po prostu. Stacja ładowania jest dosyć mała, można ją tak naprawdę wszędzie wstawić. Wiem, że dużo osób, i sam też tak robię w przypadku tych robotów, które się po prostu mieszczą, że chowam je pod regałem, pod jakąś szafką, także kiedy one są powiedzmy zaparkowane, to mają taki swój garaż, że ich po prostu nie widać w czasie sprzątania, wyjeżdżają i z powrotem tam się chowają. Dopowiem też jeszcze tutaj, bo w sumie tak sobie uświadomiłem teraz, że nie poruszyłem tego tematu, a może to y, część osób interesować, no to jest bateria. No tutaj bateria ma nominalnie pięć tysięcy dwieście bodajże miliamperogodzin. No i to jest taka wielkość, że tak naprawdę, szczególnie przy tym robocie, który tak naprawdę głównie odkurza, no to już tam pomijając to, ile on ma wpisane w specyfikację czas sprzątania, no to tak z doświadczenia wiem, że takiej wielkości bateria na trybie odkurzania mocnym, więc też nie to, że na jakimś cichym, no to żeby go rozładować, to naprawdę trzeba mieć powierzchnię rzędu czterysta metrów albo i jeszcze więcej kwadratowych. Tak typowo do sprzątania. No rzadko kto ma takie wille <laughs> i wielkie domy. No ale nawet jeśli, no to jest ten taki już też standardowy powiedzmy tryb, który no jeśli robotowi zabraknie prądu, no to nie umrze gdzieś na końcu mieszkania.
Tylko wróci do stacji, doładuje się tyle, ile mu potrzeba i wznowi odkurzanie tam, gdzie zabrakło mu prądu. To teraz już myślę, że czas przejść do podsumowania i ogłosić tą mityczną cenę, która jest tak bardzo tajna, że przez cały film nie chciałem o tym powiedzieć. Więc z tego, co nawet teraz sprawdziłem, żeby mieć po prostu jak najświeższe informacje, to jest na dzień dwudziestego czwartego stycznia, kiedy to nagrywam. No cena tego robota waha się między dziewięćset a tysiąc tysiąc sto złotych. I czy da się znaleźć coś tańszego? Oczywiście. Czy da się znaleźć coś tańszego równie wartego uwagi? Jak najbardziej. Jednak no siłą rzeczy nie jestem w stanie przetestować nie wiadomo jak dużej ilości tych robotów, bo z tego, co tu nawet widzę, są podo- bardzo podobne konstrukcje od Dreame, które nawet i z nazwy są podobne, typu na przykład y, Dreame D dziewięć Max, tutaj widzę za sześćset pięćdziesiąt dziewięć złotych, co przyznam szczerze, że się trochę zdziwiłem, jak to zobaczyłem. Tak, tylko że D dziewięć Max ma y, rolkę główną y, silikonową, ale i z włosiem, więc tą według mnie gorszą, więc to jest tak jakby powiedzmy jedyna wada w stosunku do D dziesięć S, ale jeśli ktoś kupi D dziesięć S albo jest zainteresowany, no to uważam, że to jest jeden z lepszych robotów, szczególnie na start. I teraz właśnie dla kogo? To jest robot dla osób, y, szczególnie dla tych, którzy chcą kupić pierwszego robota, sprawdzić, jak to się sprawdza, jak to jest rzeczywiście w takim realnym, codziennym użytkowaniu, nie z historii, z opowieści, ale też nie chcą wydawać na niego milionów i chcą mieć pewność, że nie zawiodą się na nim tak pod względem na przykład budowy konstrukcji czy no, specyfikacji technicznej chociażby. To jest tak po prostu dobry robot. Myślę, że tutaj też warto polować na różnego rodzaju promocje, bo jakiś czas temu widziałem D dziesięć S za normalnie osiemset pięćdziesiąt złotych. Normalnie nowy, zapakowany z gwarancją, wszystko tak jak być powinno. To jest już w ogóle bardzo dobra cena za takie urządzenie.